Dzień dobry, witajcie. Jak już po tytule widzicie, dzisiaj będę tworzyć nową rabatę. Zapraszam na ten film. Sytuacja wygląda tak, że najpierw posadziłam jesienią rośliny w trawie, a teraz będę tworzyć z tego rabatę, czyli taki proces troszeczkę odwrotny do y, takiego prawidłowego. Jesienią zeszłego roku miałam sporo roślin, które na ostatnią chwilę musiałam gdzieś ulokować i wylądowały właśnie tutaj. Teraz czas zrobić z tym porządek. Rośliny nie powinny rosnąć tak bezpośrednio w trawniku. Po pierwsze dlatego, że trawa jest dość dużą konkurencją dla tych roślin ozdobnych, zabiera im wodę i składniki pokarmowe, a poza tym ciężko jest wymanewrować jakąkolwiek kosiarką, żeby tę trawę tutaj skosić. Także trawa zarośnie, zakwitnie i tyle będzie z dekoracyjności tej rabaty. Plan jest taki, aby najpierw wytyczyć granicę rabaty, odcinając takim półksiężycem do trawnika jej krawędź. To jest takie narzędzie, które właśnie dobrze tnie murawę i można sobie wytyczyć rabatę, zostawić ją w takim naturalistycznym kształcie i właśnie potem poprawiać tym narzędziem, jeśli ta trawa wchodzi nam za bardzo w granice tej rabaty. Można też oczywiście ułożyć obrzeże. Ja obrzeże nie będę na pewno układać tutaj, ale na pewno do wyznaczenia tej rabaty to narzędzie mi się świetnie przyda. Liczę też na to, że kiedy przy następnym etapie przeryję pas glebogryzarką, będzie w miarę równa linia. Zobaczymy. Potem wybiorę szpadlem trawę w głąb rabaty, omijając oczywiście rośliny ozdobne. Wokół nich będę musiała usunąć trawę ręcznie. Następnie uzupełnię wybrany poziom korą i rabata będzie gotowa. Do dzieła! Celowo odsunęłam linię cięcia od linii roślin o jakieś sześćdziesiąt siedemdziesiąt centymetrów, dlatego że za chwilę tutaj wjadę glebogryzarką, która też zabierze jakby jakiś pas tej rabaty i nie chcę uszkodzić roślin. A poza tym przy późniejszym koszeniu traktorkiem też potrzebny jest jakiś dystans, tak żeby na rozrośnięte rośliny nie wjeżdżać kołem, ale żeby właśnie rabata miała jeszcze jakieś miejsce na to, żeby przejechać. Pojawił się pierwszy cytrynek. Ostatnio w filmie Spacer po lesie mówiłam, że jeszcze ich nie ma. No to dzisiaj już jest.
Nie wiem, czy dokładnie widać linię cięcia, ale celowo też za rabatą zostawiam pas trawy, tak żeby właśnie od tyłu też móc przejechać swobodnie traktorkiem koszącym. Mówię Wam o tym dlatego, że często tworząc rabaty, wycinając trawniki i sadząc tam potem rośliny, trochę zapominamy o dalszych losach tej rabaty i tym, że będzie trzeba wokół tego jakoś trawę kosić. Często zostawiamy za małą przestrzeń, żeby taką rabatę na przykład okrążyć, albo robimy zbyt skomplikowane kształty i ciężko wtedy dojechać w każde miejsce kosiarką. Dlatego zwróćcie na to uwagę, kiedy będziecie ten kształt planować. Wjechaliśmy glebogryzarką tam, gdzie się dało, a następnie teraz będę wybierać wszystkie kamienie, kawałki drewna, które były ukryte tutaj w ziemi i oczywiście wywozić tę pociętą murawę. Nieoceniona pomoc męża, dajcie kciuka w górę. <laughs> I jeszcze raz poprawiamy brzeg rabaty, żeby był taki ostry. Darń została już zdjęta, wywieziona. Teraz wreszcie widać, jakie tutaj rośliny rosły w tej trawie i ile dokładnie ich jest. Teraz czas to przegrabić, żeby powierzchnia była równa i będziemy zasypywać korą.
Wsypaliśmy na tę rabatę około kilku centymetrów kory, takiej grubszej. Myślę, że to tutaj ze spokojem wystarczy. Jak widzicie, całkiem sporo miejsca jeszcze jest na tej rabacie. Co prawda rośliny tutaj są jeszcze małe, ale myślę, że coś jeszcze tutaj uda mi się kiedyś dosadzić. Krawędź w tej chwili jest równa, będę ją w sezonie poprawiać, jeśli trawa przerośnie tym właśnie półksiężycem, a efekt wygląda w tej chwili tak. Celowo nie przycinałam podczas pracy tych suchych pędów bylin, żeby wiedzieć dokładnie, gdzie rosną. Na przykład teraz te floksy, na które patrzymy, nie puszczają jeszcze żadnych nowych przyrostów i obawiałam się, że moglibyśmy je przypadkowo gdzieś przysypać. Rabata gotowa. Trochę od tyłu zaszedł cały ten proces, ale jak widzicie, taką sytuację też da się uratować. Dziękuję, że byliście dzisiaj z nami. Do zobaczenia już jutro w kolejnym filmie. Cześć!